Jedną z najbardziej oryginalnych atrakcji turystycznych, które warto zaliczyć w trakcie pobytu w Kopenhadze, jest Dom Carlsberga. Muzeum, gdzie zgodnie ze sloganem można poznać historię prawdopodobnie najlepszego piwa na świecie. Dom Carlsberga to coś więcej niż muzeum. Atrakcja przedstawia przeszłość, teraźniejszość oraz plany na przyszłość rodziny Jacobsenów. W trakcie zwiedzania doświadczyć można licznych interaktywnych wystaw, pozwalających gościom zobaczyć, usłyszeć, a nawet posmakować historii Carlsberga i rodziny Jacobsenów. Wycieczka po browarze zaczyna się od małej, powitalnej degustacji, po czym przechodzi się pomiędzy pomieszczeniami zgodnie z wyznaczoną trasą. Oprócz urządzeń, kadzi oraz innych rzemieślniczych atrybutów, zobaczyć można wiele interaktywnych ekspozycji, dzięki którym uczestnik wtajemniczony jest w historię browaru, a także szczegóły życia i pracy rodziny Jacobsenów.
Carlsberg went on with their beer, and I went on with
W trakcie wycieczki dowiedzieć się można zarówno o powstaniu browaru, jego przenosinach, olbrzymim pożarze, jak również o burzliwej historii samej rodziny, gdzie ojciec Jakob Christian z synem Karlem stanęli przeciwko sobie na drodze sądowej. Ojciec był perfekcjonistą, a jego pasją była nauka oraz standaryzacja jakościowa. Stworzył on specjalne laboratorium, gdzie naukowcy dążyli do poprawy choćby najmniejszego szczegółu, który poprawiłby zapach czy smak piwa. To w tym browarze doprowadzono do licznych innowacji w technologii produkcji. Natomiast jednym z najważniejszych osiągnięć było wprowadzenie czystej kultury drożdży. To właśnie w laboratorium Carlsberga w 1883 roku opracowano metodę izolacji drożdży, która umożliwiła produkcję piwa o stałej jakości. Była to swoista rewolucja w produkcji bursztynowego trunku. Syn natomiast był humanistą wykształconym za granicą. W przeciwieństwie do ojca bardziej cenił sztukę warzenia piwa niż jego naukowe aspekty. Skupiał się również na promocji marki. Po konflikcie z ojcem w 1882 roku postanowił stworzyć swój własny konkurencyjny browar, który nazwał Ny Carlsberg. Po czasie browary zostały połączone, a dyrektorem został Karl Jacobsen. Faktem natomiast jest, że to połączenie chęci do eksperymentowania, promocji oraz naukowego podejścia do piwa spowodowało, że Carlsberg stał się jedną z największych piwowarskich marek na świecie.
Jednym z ciekawszych elementów wycieczki, robiących spore wrażenie, jest pomieszczenie, gdzie mieści się największa na świecie piwowarska kolekcja butelek. Wygląd przypomina bibliotekę, a w środkowej części znajdują się stanowiska komputerowe, gdzie po wprowadzeniu konkretnych szczegółów na ekranie wyświetla się grafika wskazująca, gdzie w pomieszczeniu dana butelka się znajduje. Na stanowiskach można również zaprojektować butelkę oraz etykietę najlepszej marki na świecie, którą następnie można zakupić na końcu wycieczki, gdyż wszelkie projekty zapisują się po przyłożeniu do urządzenia otrzymanej na wstępie opaski magnetycznej. W ramach wycieczki można przejść się również po stajniach z bardzo zadbanymi koniami pociągowymi, gdzie stoją również archaiczne, lecz bardzo dobrze zachowane środki ówczesnego transportu. Na samym końcu otrzymuje się wybrane przez nas świeżo nalane piwo z beczki, którym można delektować się w klimatycznej restauracji.
Dom Carlsberga bezsprzecznie uznany został przez nas za jedną z najciekawszych atrakcji Kopenhagi, którą zdecydowanie polecamy. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapkach. Dajcie też znać w komentarzach, jakie jest wasze ulubione piwo. Mam nadzieję, do zobaczenia.